Hejeczka, kochani, przepraszam was, że jakby no, że ten, że teraz nagrałam filmik o właśnie tym, jak mama była młoda, no bo właśnie byłam z kuzynką i kuzynka za bardzo nie chciała drugą części Natalka. Nela jest chora, więc zrobiłam tamto, że bo musiałam dzisiaj i właśnie dzisiaj będę nagrywała drugą część, jak Nela jest chora. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No to zaczynamy. Okej, Nela. Ciocia, zjadłaś już? A jeszcze nie, no to jedz już, już pół godziny. Jeszcze wypiję. Okej, ja to umyję, czekaj. Dobra, umyłam już. Chcesz iść do cioci? Do cioci Mariolki? No bo ja idę odłożyć mleko. No to dobra. A ciocia chyba w sklepie. A po co ona jest w sklepie? A bo chciała kupić obraz. A wiesz, że twoja mama będzie miała... Hej, wujek. O, a to co? Prezenty. Prezenty. I dla Neli. I dla ciebie, i dla Krystiana. A to już dla kogoś innego. Co? Niespodziewanie. Chciałam oddać mleko. No to dawaj i idź. A przestań. A raz się żyje. Gdzie jest ciocia? A skąd ty takie prezenty dajesz? A bo chciałem komuś zrobić przyjemność. To dziękuję bardzo. Ja też bardzo dziękuję. Uuu, jesteś super. <laughs> Fajnie to słyszeć. Puk, puk, to ja, ciocia. A ty też z prezentem? Ojejku, już otworzyłam. Ale piękna palma, wujek, ty ją namalowałeś? Coś ty, ja i malowanie to wielka odległość. A ja też mam coś. Ja mam góry. Yeah, yeah. I je powiesimy zamiast jakiegoś porunowego. A czekaj, inaczej to powiesimy. To tu. Patrzcie, jak pięknie. To chcecie taki obraz? A w sumie możemy. <laughs> Chociaż nie. A dobra, to damy gdzieś indziej. Nie będziemy go wywalać. Coś tu. A, o tu będzie. Dziękuję, wujek. Ja też kupiłam dla nas obraz. Ale fajnie, super, ciociu. Gdzie to takie obrazy? Bo twoja mama będzie w następnym odcinku miała nową pracę. No więc ta praca będzie właśnie w tym sklepie.
Co? Mama będzie pracowanie w domu? To niemożliwe, będzie mnie odbierała późno. Nie no, źle, że to powiedziała. Nie smuć się. Będzie fajnie. Ciocia będzie cię odbierała, albo... A i tak ona będzie wychodziła tylko czasami późno. Najpóźniej to 13. A, to jeszcze wcześniej niż mnie odebrała. To okej, no to będzie lepiej zarabiała. No i będzie mi więcej kupowała zabawek. Pewnie. Dobra, a ja też chcę zobaczyć. <clears throat> Ojejku, Nela, nie kaszel. No ale ja nie powstrzymam się. Wow, obraz taki, yeah! Mamy takie same. Ej, no. Kto to malował? Też ta pani. Mhm. O, dziękuję, ciocia, kocham cię i wujek. Ojejku, jak to leci. Cześć, wujek. Cześć, co tam? A jeszcze, czekajcie. Jeszcze, jeszcze dla kogoś. A gdzie są te? Czekajcie. Jeszcze jeden weźmiemy. Jeszcze dla kogoś leci prezent. Dla waszych małych dzieci. Aha, i jak widzieliście, lekarz powiedział, że za niedługo plamy znikną. I oto nasze dziecko bez plam, a przed narodzeniem było jeszcze z plamami. Ale lekarz powiedział, że tak jest tylko na początku, ale widzicie, już się zmieniło, więc jest idealnie. Patrz, patrz. Ale fajne. To nie, wujek, nie, weź to nam stąd. Fajne, ale dziękujemy. Dobra, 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 dobra. Jedno będzie dla dzieci, wystarczy nam jedno. Usuniemy to i będzie. No patrz, jak pięknie, no pięknie. A to nie, to nam akurat wywalej. Okej. Nam nie potrzeba. A to dla Nelusi. To damy później, okej? Okej. Okej, jak coś już wysłałam list. Superancko. O, czekaj, ktoś do mnie dzwoni. Halo, co tam? O, cześć, musisz mi dać tabletki. No wiem, wiem. Mhm. Okej. Aha, tu mieliśmy miejsce. Dobra, no to na razie. No. Pa. Pa. Patrzcie, nasza galeria. Twoja mama kazała mi dać tabletki. Nie, tak. No nie. Masz. Dobra, przepijesz sobie sokiem. Od cioci.
A dobra, mleko ci dam. Choroba na mleko jest bardzo dobra. Masz. I muszę to znowu pomyć. Super. Dobra, już wystarczy. Dobra, teraz będziemy się bawić. Daj mi Lilunkę. Lila trzeba nakarmić mlekiem. Tak samo jak nasze dzieci. Nakarm nasze dzieci. Czekaj, idę po jednego. No chodź. Czekaj, pójdę po smoczka. Oki. Okej. Jak coś, to są dwa chłopacy. Nakarm im jednym mlekiem, bo im wystarczy jedno, bo Lila jest większa. No dobra. Ja już nakarmiłam. Jeszcze nie. No to karm. Dobra, teraz zostawimy was jakby na polku. Pobaw się. Będziemy sadzić. A was dzieciaczki zostawimy wszystkie razem. Ale coś ty nie idziemy spać. Albo dobra, was zaniesiemy do cioci na chwilkę. A my się musimy pobawić z Nelcią. A gdzie Maja? Maja na studiach. Hej, co tam? A weźcie je, dzieci. A dobra. Cii. Za chwilę wrócimy za jakąś godzinkę dosłownie. Dobrze, dobrze. No dobra, no to ja umyję, jakby ja się tutaj popracuję trochę. Jakby zrobię obiad. No dobra. No ja będę robił nam obiad. No okej. No więc superancko. Okej, Nelcia, sadzimy. No to czekaj, tego ziemniaczora damy na obiad tacie. O, czekaj. Znaczy wujkowi. Dzisiaj będą ziemniaki. I musimy dlatego zasadzić ziemniaczki. Żeby mieliśmy, prawda? Tak. Już nie nam ziemniak. Jeszcze ziemnior! Jeszcze ziemniory. Fajnie. Chcesz potrzymać? Ojejku, Nela. Ciocia. Nelcia. Ojejku, no dobra. Masz szczęście, że urosły. Bo by naprawdę było źle. Bo już nie mam ziarenek. Musimy iść później do sklepu. A kupisz mi coś? No kupię. Dobra, masz ziemniory.
Dobra. Dajmy je. Masz tu 4. I dodaj sobie tam coś. To ja umiem gotować. Wiem, że umiesz. O, czekaj, idę do cioci. A co tu mamy? Aha, jeszcze jedne tabletki. To jeszcze tą jedną tabletkę ci damy, ale dopiero po sklepie. Dobra, już będę nakładał jedzenie. No dobra, wszyscy biorą po jednym talerzu. I biorą sobie po czym chcą. Dam do zlewu. Okej. Ale fajny obiad. Mama nigdy takich fajnych nie robi. Mama na pewno robi pyszne. A ty, Kuba, nigdy coś nie gotowałeś u nas. A czasami gotowałem. Serio? Tak. To ja sobie nabiorę, ile dam radę. A ja nie lubię takich serków, to sobie na specjalnie wzięłam ci jeszcze jeden właśnie ziemniak. Czemu to się nie chce wziąć? Czekajcie. Okej, już wszyscy mają po dwie rzeczy, to wystarczy umyć. Dobra, umyłam. Super. Wszyscy mają po dwie rzeczy, ale pychotka. Mniam. O mój serek! Pychota. No czemu to się nie chce zjeść? Matko, to chyba nie do jedzenia. Jedzenia. Dobra, to trzeba umyć. My idziemy do sklepu z psami, a ty się jakby, wiesz, ogarnij. No dobra, dobra. Ogarnij dzieci. Dobra, no. To psy wskakujcie. Chodźmy. Ciocia na ręce. No dobra. A ty umyj te talerze. A już umyłem. Dobra, możesz iść z nami w sumie. No to pójdę sobie z wami. No dobra, to czekaj, trzeba zamknąć dom. I pożyczyć. Hejka, co chcecie? Aha, to my właśnie chcemy... Ojejkuś. To my właśnie nic nie chcemy. Tylko chcemy dzieci. Okej. Dziękuję.
No i chodźmy. Pa, pa, pa. Będziecie? Tak za godzinkę. Dobra, na razie, na razie. Dobra, już jesteśmy. Wow, galeria. Dzień dobry. Dzień dobry. Potrzebujemy telefonu dobrego dla trzech, dwóch dzieci i jednego faceta. No to dla jednego faceta jest bardzo dobry premium taki. I dobrze. Tylko my nie mamy koszyczka. No to proszę iść po koszyczek. Dobra. A tu można w ogóle wchodzić z psami? Oczywiście, że tak. Ja chcę trzymać koszyczek. To chyba lepiej, żebyś ty trzymałaś psy. One są większe od mojej twarzy. No właśnie. No dobra, to będziesz trzymała dziecko. Wow. Nie no, żarcik. Nie będziesz trzymała dziecka, coś ty. A damy tego małego. I ciebie też. Nie, ja nie mogę. Ojejku, no to trudno. To my potrzebujemy ten telefon. Dobrze. Coś jeszcze? I poprosimy te dwa malinki i truskawki. Dobrze, 355 zł. Proszę. Dziękuję. Dziękuję sama. Muszę tu chyba kiedyś przyjść. Mama mi kupi elektryka. Chodź, chodź. Książeczki. Nie, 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 Nela. Pobaw się, a ja posiądę tu z nimi. Yeah, ale fajowo! I muszę wypłacić kasę. Bo jakby ja wzięłam z banku, no więc muszę jakby wypłacić kasę. Chodź, Nela, albo zostań tu z wujem. Dzień dobry. Dzień dobry. Poprosimy dwie doniczki na kwiatki i tyle. Chcę. Aha, no to dobra. No to tą poprosimy i tą. Dobrze. I jeszcze ten spray. Niebieski! I odkażacz na muchy. Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia, chodź Nelcia. Okej, prawie kupiłam wszystko, co chciałam. No ja też. Chodźmy. Dobra, jesteśmy. Tak, tak, Nela, jesteśmy. Dzień dobry. Aha, tu są ciuszki, którego żadnego. Okularki. Akurat ciebie sprawdzimy, bo mama kazała ciebie sprawdzić. Dobrze.
Już. Okej. Dziecko, potrzebujesz okularki. Co? Nie płacz, nie niuniaj. Naprawdę potrzebuję? Tak, wychodzi na komputerze wspaniale. Okej, no to przymierzaj. Zapłacimy dziś. Fuj. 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 <laughs> Fuj. Fuj. O, ale fuj. Ochyda. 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 Ochyda wielka. Ochyda. Och, no te najładniejsze, zobacz. Wow, ale nie chcę. Dobrze, proszę przyjść z mamą za tydzień, może się poprawi. Dobrze. Hihi. Ale będziesz mogła nosić soczewki. Albo pudełko na okulary. O, ja chcę okulary. Na pewno? Nie, nie chcę. Ale te okulary powinny być tu po pierwsze. Przyjdź tu za tydzień z mamą. Dobrze. Nie zapomnimy? Nie. Chodźmy. Czyli okularki będą. Lody, ja chcę, baby, lody. Jopa, jopa. Chłopa, chłopa, chłopa. Am, nom, nom, nom. Am, nom, nom, idziemy. Masaż. Nie, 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 ciotka. O nie. Jakoś. Co tu się dzieje? Ile ubrań? Wow, wow. Kupujemy to i do widzenia. Tutaj trzeba dużo forsy za to. Ile? 335 zł. Co? Przecież nas nie stać, znaczy nas stać, ale musimy? Oczywiście dookoła dużo liści. Dobrze, do widzenia. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę. No i na razie. Pa!